Tak, ja ci dam rękę. Chodź, idziemy bimbę zobaczyć, chodź.
Będzie chciał jechać tą bimbą.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak mnie słychać? Jest okej, jest okej?
Jeszcze nie odjeżdżamy?
No, to zawsze mów babci.
To ja dziękuję za cierpliwość. To ja dziękuję za cierpliwość. Ale to nie ja zrobiłem, to ci ludzie robili.
Ja już nie wierzyłam w to, że będę miała ten tramwaj, więc jestem wdzięczna.
Także to ja dziękuję za cierpliwość.
Witam w tym pięknym dniu, pięknym nie tylko z uwagi na wspaniałą, słoneczną Pogoda, ale również z uwagi na wydarzenie, z powodu którego się tutaj zgromadziliśmy, a mianowicie inaugurację kursów pasażerskich do Naramowic. Długo wyczekiwany moment. Witam mieszkańców, którzy przyszli dzisiaj razem z nami świętować tę chwilę, a także naszych gości. Witam prezydenta miasta Poznania, pana Jacka Jaśkowiaka. Witam panią Justynę Litka, prezes spółki Poznańskie Inwestycje Miejskie. Witam pana Macieja Michała Wójcika, dyrektora operacyjnego firmy Gulermak, czyli wykonawcy tej inwestycji, Wojciecha Kręglewskiego, radnego miasta Poznania, a także Mariusza Wiśniewskiego, zastępcę prezydenta miasta Poznania. Na początek oddaję głos panu prezydentowi.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałem podziękować mieszkańcom za cierpliwość, bo wiem, że budowa tej trasy wiązała się z licznymi uciążliwościami, ale mamy już w tej chwili ten pierwszy etap za nami. Chciałem podziękować również wykonawcy za terminowe i też takie racjonalne podejście. Mieliśmy po drodze kilka problemów, które musieliśmy rozwiązać, między innymi skażoną ziemię. Dziękuję oczywiście spółce PIM, bo to był tak naprawdę sprawdzian umiejętności i pani prezes, i całego zarządu, ale w ogóle całego zespołu. Także dziękuję wszystkim za to, co nam się udało do tej pory zrobić, za wsparcie, które dostaliśmy również z Krakowa, bo kierownikiem tej budowy był pan Dziobek. Będziemy wracać tym tramwajem w tych niebieskich barwach. I już dzisiaj rozmawiałem też i z panem skarbnikiem, i z Mariuszem Wiśniewskim, i z panem Wojciechem Kręglewskim, bo będziemy mieli jesienią program funkcjonalno-użytkowy na ten drugi etap i jestem zdeterminowany, żeby mimo tych wszystkich przeszkód, które przed nami, mimo tych problemów z inflacją, ze wzrostem cen materiałów budowlanych, jestem zdeterminowany, żebyśmy ten drugi etap jak najszybciej zaczęli i mogę tylko Państwu obiecać, że no będę robił wszystko, by ten drugi etap jak najszybciej rozpocząć. Mam nadzieję, że będziemy w stanie tę pracę rozpocząć w ciągu 2 lat. Potrzebujemy z pewnością finansowania na poziomie jakichś 600 milionów, ale mam już w tym momencie pewne przemyślenia, jak doprowadzić do tego, by ten drugi etap jak najszybciej rozpocząć. Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Zapraszam do zabrania głosu panią Justynę Litka.
To ja dziękuję za cierpliwość.
Pani prezes, zapraszam.
Szanowni Państwo, to jak chwilę historii w tym miejscu. Listopad 2018 podpisujemy umowę w trybie zaprojektuj i wybuduj z konsorcjum Gulermak i Mosty Poznań, Mosty Łódź, przepraszam. Mamy Poznań, mamy wsparcie z Łodzi w postaci wykonawcy i mamy Kraków również w postaci wykonawcy i kierownika budowy, o którym wspominał pan prezydent. Szanowni Państwo, listopad 2019 składamy wniosek o zezwolenie na realizację inwestycji drogowej i W maju, w końcówce maja 2020 wchodzimy na teren budowy z robotami zasadniczymi. Dzisiaj, po niespełna 2 latach, możemy Państwa przewieźć całością trasy tramwajowej. Pozostał nam układ drogowy, także prosimy o wyrozumiałość. Przez szyby tramwaju będzie można dostrzec jeszcze te prace, które będą realizowane w najbliższym czasie. Natomiast mamy już dzisiaj niespełna 3,5-kilometrowy odcinek trasy tramwajowej, 7 przystanków, prawie 8 kilometrów dróg rowerowych, chodniki, przebudowa skrzyżowań i prawie gotowy układ drogowy Alei Praw Kobiet. Zachęcam do przejechania się po tej trasie i zachęcam do jej użytkowania. Bardzo serdecznie dziękuję w tym miejscu wykonawcy za to, że stanął na wysokości zadania, za to, że mimo przeciwności, z którymi przyszło nam się tutaj zmierzyć, szukaliśmy rozwiązań, które pozwoliły cieszyć się dzisiejszym dniem. Bardzo serdecznie dziękuję panu Wojtkowi Fleischerowi, to jest kierownik tego projektu z ramienia PIM-u, który pociągnął to zadanie, a proszę mi wierzyć, to nie było zadanie proste. Dziękuję również tym osobom, które z ramienia PIM przygotowały to zadanie, a których już dzisiaj z nami nie ma, czyli panu dyrektorowi Masłowskiemu i mojemu zastępcy, który też już z nami w tej chwili nie współpracuje, Grzegorzowi Bubuli, którzy to zadanie zaczynali. Szanowni Państwo, raz jeszcze zapraszam do cieszenia się tym, co udało nam się stworzyć i podpisuję się pod tym, panie prezydencie. Zaczniemy budować drugi etap, jak tylko będą środki.
No to ja się o to postaram, rękawki zaciskamy i jedziemy.
Bardzo dziękuję pani prezes i zapraszam do zabrania głosu pana Michała Wójcika, dyrektora operacyjnego Gulermak.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, Szanowna Pani Prezes, to bardzo miło słyszeć te słowa podziękowań. Chciałbym nieskromnie powiedzieć, że jesteśmy dumni z tego, że mogliśmy uczestniczyć w tym zadaniu i w taki sposób, jaki je zrealizowaliśmy, je zrealizować. Chciałbym na wstępie mojej wypowiedzi bardzo, bardzo serdecznie i gorąco podziękować całemu mojemu zespołowi. Krzysztof Dziobek, już byłeś wywoływany tutaj dzisiaj dwukrotnie. Proszę, żebyś przyjął na swoje ręce podziękowanie dla całej kadry. Chciałbym powiedzieć, że razem z naszym partnerem konsorcjalnym z Mostami Łódź stworzyliśmy bardzo prężny, młody zespół. Dbając o parytety, mieliśmy bardzo dużo kobiet, myślę, że po połowie, ja nawet nie wiem, czy nie więcej. Naprawdę wykonaliście dobrą robotę.
Budownictwo to jest niestety taka rzecz, że zawsze na budowie jest ciężko. Latem się kurzy, zimą jest mokro, jesienią błoto. I pomimo tego wszystkiego naprawdę super w jakości zrobiliście pracę. Chciałbym bardzo podziękować tak naprawdę wszystkim stronom procesu inwestycyjnego. Były momenty trudne, natomiast to, czego jestem pewien, to nigdy nie zabrakło nam determinacji, wspólnej determinacji, która przekładała się na współpracę. Nie zawsze się zgadzaliśmy, natomiast zawsze znajdowaliśmy rozwiązania. Proszę Państwa, mógłbym w tym momencie powiedzieć o trudach, z jakimi się zmagaliśmy, o współpracy z saperami, bo mieliśmy tutaj bardzo dużo przygód, pozostałości po minionych czasach. Mógłbym mówić, ile wbudowaliśmy betonu, stali, ile posadziliśmy drzew. Natomiast to wszystko dzisiaj już jest nieistotne. Powiem Państwu rzecz, o której nikt nie wie. Panie prezydencie, pan nie wie, pani prezes, pani nie wie. To, że dzisiaj się tutaj znaleźliśmy, to akurat dzisiaj to nie przypadek. Nie tydzień wcześniej, nie tydzień później. My 2 lata temu, podpisując ZRID, ja osobiście wiedziałem, że to będzie weekend 23-24 kwietnia. Dlaczego, proszę Państwa? Bo chcieliśmy zrobić prezent. Chcieliśmy zrobić prezent poznaniakom, natomiast jako firma chcieliśmy zrobić również prezent dyrektorowi na Polskę, panu Bulentowi Ozdemirowi, który w dniu jutrzejszym obchodzi swój okrągły jubileusz, 50-lecie. Bardzo bym prosił o brawa. Dyrektorze, wszystkiego najlepszego. Proszę Państwa, na koniec pozwolę sobie jeszcze powiedzieć taką anegdotę i Krzysztof, dla Ciebie będzie ostatnie zadanie. Mieliśmy tuż po rozpoczęciu budowy, 2 lata temu, mieliśmy już zrobione pierwsze rozbiórki, bitumy były zdjęte, zaczął już być krajobraz na budowie księżycowy i gdzieś tam za węzłem została jeszcze jedna wiata przystankowa. Jechaliśmy, nierozebrana. Jechaliśmy samochodem, padał straszny deszcz. Urwanie chmury. I na tym przystanku schowała się jakaś para. I po prostu schronili się przed deszczem. Wyglądało to tak, jakby czekali na tramwaj. <laughs> Krzysztof, ostatnie zadanie. Proszę, żebyś dzisiaj poszedł do tych państwa i powiedzieć, że dzisiaj tramwaj puszczamy i mogą jechać do domu. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Oczywiście przewidzieliśmy dla Państwa możliwość wywiadów indywidualnych, na które już za chwilę Państwa zaproszę. Natomiast zanim to nastąpi, zapraszam wszystkich Państwa, a także wszystkich zgromadzonych mieszkańców na poczęstunek, który przygotowaliśmy dla Państwa tutaj pod tym namiotem. Dziękuję Państwu bardzo i zapraszam do poczęstunku. Na początek Pan Prezydent oraz zaproszeni goście pokroją tort dla mieszkańców.
Kroimy. Dobra. Jakąś instrukcję dostaniemy, czy mamy tak? Dobra, jedziemy. To jedziemy. To jest bardzo oszczędny Wiktor, ja czy dziewczyno, ja czy ty?